Dzień dobry, to kolejne wydanie dwutygodnika bliskowschodniego. Na początek mam dla Państwa Flesz, którym, którym zresztą będzie pewne przejście do głównych tematów dzisiejszego programu, ale zacznijmy w ten sposób. Afganistan. W Afganistanie, proszę Państwa, I S K P, czyli miejscowa wersja państwa islamskiego, Państwo Islamskie Korasanu, zaatakowało Taliban, tym razem dość skutecznie, to znaczy został zabity Khail Haqqani, a Sirajuddin Haqqani, proszę Państwa, z tej potężnej rodziny, z tego potężnego klanu, jeśli chodzi o kwestię Afganistanu, no, tak naprawdę dość mocno uderzył w różne podstawy ideologiczne, jeśli chodzi o różnice między nimi a I S K P. To może mieć znaczenie choćby z uwagi na to, że po pierwsze Khail był znaczącą figurą, a po drugie, proszę Państwa, widzę w tym swego rodzaju osłabienie zdolności talibów do przewidywania różnych ataków, ponieważ też niedawno informowałem o sytuacji, w której tym razem to demokratyczne, demokratyczne ugrupowania zaatakowały, zaatakowały rządzących Afganistanem. <clears throat> To jest, proszę Państwa, pierwszy news flashowy. Drugi news flashowy to kolejny atak ze strony Ansar Allah, szerzej znanych jako Husi, czy też z uwagi na angielskie tłumaczenia Houthi. Oczywiście atak na Jerozolimę, no nie dosłownie na to miasto, ale z pewnych względów tak to ujmuję. Ten atak został powstrzymany, ale jest to według mnie dość szaleńcza optyka, jaką przyjmuje dalej ta de facto junta lub też dżihadystyczne ugrupowanie z Jemenu, ponieważ w momencie, w którym P M U w Iraku nie są jednoznacznie zorganizowani wobec tego, co nadchodzi, to znaczy chyba sami nie są pewni, jak powinni reagować na nowy rząd, na nowy rząd w Syrii, nie angażują się aż tak bardzo w jakiekolwiek prowokacje, czy to wobec Waszyngtonu, czy Jerozolimy właśnie, co może poskutkować tym, że Ansar Allah zostaje sam na tym placu boju, a to z kolei dla nich może oznaczać, że jeżeli dojdzie do jakiegokolwiek zawieszenia broni z pewną grupą na H, a Jerozolimą, to I D F może mieć wolne, że się tak wyrażę, szczególnie po tych wszystkich uderzeniach, które nastąpiły na, na terytorium Syrii, aby w ręce H T S-u nie wpadła, nie wpadła żadna, żadna broń. No i to proszę, do tego, proszę Państwa, jeszcze dojdę w kontekście pewnego bonusu co do pierwszego newsa, ale nie uprzedzajmy faktów.
Ale skoro, jednak skoro jesteśmy już przy Syrii, to chciałbym zaznaczyć też w ramach flesza, że w Daraa, w Hamie odbywają się teraz masowe wiece poparcia dla rewolucji, radość ludzi z tego, że Assad upadł. Trzeba tutaj wskazać jednocześnie na to, że mm, wszystkie te odkrycia, które mają miejsce obecnie w więzieniach, w których Assad robił ludziom, no oczywiście nie bezpośrednio, chociaż tu też bym się nie założył, robił ludziom różne straszne rzeczy. Proszę Państwa, to jasno pokazuje, że dla tych ludzi nawet alternatywa w postaci państwa islamskiego nie byłaby koniecznie czymś tak strasznym jak to, czego, czego dokonywał ten sługus Iranu i Rosji. No i tu, tu proszę Państwa, bym już przeszedł do newsa numer jeden, czyli newsów z Syrii, tak, ponieważ trochę w ten sposób to dzisiaj będzie wyglądać. Znowu Syria jest jakby jednym dużym newsem, który, na który składają się um, aktualne, aktualne informacje. Najważniejszą jest to, że H T S rozmawia z Rosją. Jest to bardzo negatywna, bardzo negatywna wiadomość dla Zachodu. Uprzedzałem, że może dojść do tego, że Dżulani tak bardzo boi się o swoją przyszłość, że jest gotowy rozmawiać z każdym. Rosja tutaj oczywiście chce utrzymania, utrzymania swoich baz w Tartusie i Lataki. Czy do tego dojdzie? Ja bym nie przesądzał w żadną stronę w tym momencie. To jest otwarta sytuacja. Więc jedyne, co mogę Państwu zaproponować ze swojej strony, to przedstawienie właśnie rozgrywających. Otóż chodzi o to, że z jednej strony Rosja rozgrywa całą Afrykę poprzez te bazy w Syrii, więc są one dla niej niezwykłej wagi i będą w stanie dać za to nowemu rządowi syryjskiemu bardzo wiele. Jednocześnie rozmowy z H T S-em to nie jest wprost oficjalne, to nie są wprost oficjalne rozmowy z nowym rządem syryjskim, który do tego jest rządem teoretycznie tymczasowym i jeszcze nie w pełni skonstruowanym, biorąc pod uwagę to, że na przykład S D F, czyli Kurdowie Syrian Democratic Forces, zaczęli wywieszać nad swoimi placówkami flagę Wolnej Armii Syrii, no co oznacza, że oni będą chcieli być częścią wszelkich uwarunkowań, które będą miały miejsce w Damaszku. Tu jednocześnie H T S i reszta ugrupowań muszą wziąć pod uwagę, że całe miasta nienawidzą Rosjan i one mogą same w sobie, poprzez oczywiście klany, które wciąż mają i będą miały broń, bo nikt im tej broni nie odbierze, no szczególnie w takiej sytuacji, one mogą same nie chcieć obecności Rosjan, Rosjan w Syrii. To też powinno być ze strony Zachodu rodzaj warunku, żeby móc rozmawiać z H T S-em, to znaczy możemy z was zdjąć sankcje, ale nie współpracujcie z Rosjanami, bo zaraz byście otrzymali następne sankcje.
Więc po co zdejmować stare, skoro już one tam są. No i to może być swego rodzaju targ między Dżulanim, Zachodem a Rosją, gdzie Dżulani może wykorzystywać Rosję, może wykorzystywać Rosję do tego, żeby otrzymać z Zachodu zdjęcie sankcji, co jednocześnie oczywiście poprzez podkręcenie tempa tych rozmów z Rosją może oznaczać wymuszenie, pewną presję na Zachodzie, aby ten się pospieszył ze swoimi działaniami. Tu trzeba zauważyć, że jeśli S D F pozostałby w ramach tego, now-, tego nowego rządu zupełnie syryjski, a nie jakiś odłączny, nawet jeśli oczywiście, bo to jest według mnie prawie pewne, zachowają dużą autonomię, to jednym z warunków zapewne byłoby prawo Stanów Zjednoczonych do tego, żeby mieć oficjalną misję w Syrii, czego akurat Donald Trump może nie chcieć. Przy czym tu trzeba zaznaczyć pewną rzecz, to znaczy na jakiej zasadzie Stany Zjednoczone są obecne w Syrii, zresztą na podobnej jak Turcja. Proszę Państwa, zasady współegzystencji międzynarodowej, zwane szeroko, co nie jest do końca zgodne z faktami, prawem międzynarodowym, pozwalają na to, aby się bronić przed działalnością terrorystyczną z innych, z terenów innych podmiotów. I jeżeli na terenie jakiegoś podmiotu, na przykład Syrii, wybucha rewolucja, która ma w sobie na przykład państwo islamskie, które stamtąd atakuje albo po prostu y, kooperuje w tych atakach na tereny innych państw, to każde państwo ma prawo się bronić i wejść do Syrii w takiej sytuacji. Jeżeli państwa sąsiednie będą uznawać dalej H T S za, za grupę terrorystyczną, a nie oficjalny rząd, ale jednak panujący w Syrii, to mają pełne prawo u-, używać każdego rodzaju sił, jakie tylko będą chcieli wobec H T S-u i wobec Syrii, i w Syrii. I tak samo jest, akurat tu będziemy zapewne trochę żałować z uwagi na to, że P K K wciąż oficjalnie atakuje Turcję, a Turcja uznaje, że S D F i jedna z jego części, czyli E P G, jedna z jego części, czyli E P G, jest w porozumieniu z P K K i tym samym daje sobie tym prawo do atakowania na terenach Syrii i w sumie nikt nie może nic z tym zrobić, ponieważ w podobnej sytuacji inne państwa działają bardzo podobnie i to jest ten problem. Poza tym istnieje coś takiego jak umowa z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, na mocy której Damaszek miał kontrolować tę granicę. Skoro tego nie robi, no to automatycznie Turcja uznaje, że jest to złamanie tych umów i wspieranie P K K. No i tym samym, bo tu już jesteśmy przy drugiej części newsów z Syrii, tym samym S D F, wywieszając te flagi, które są w Damaszku, stwierdza, że Damaszek tak naprawdę ma pewnego rodzaju kontrolę nad granicą turecko-syryjską i nie dochodzi do tego, by Syria nie miała kontroli nad tymi wydarzeniami. To oczywiście jest ruch obronny w kierunku tego, by zabrać Turcji podstawę prawną do możliwości działania na terytorium Syrii. Ale jest też oddzielna cała sytuacja między nimi a S N A, które uważa się przecież nie za wojska tureckie, tylko za wojska mm, syryjskiej opozycji, która to jednak syryjska opozycja najprawdopodobniej będzie miała duży problem, żeby wejść do składu przyszłych rządów w Syrii. To sytuacja jest bardzo zagmatwana, bo wydaje się dzisiaj, że bliżej jest S D F-owi do tego, żeby jakoś dołączyć do Damaszku, niż samemu S N A, mimo że przedstawiciele tureccy są obecni w Damaszku. Więc no, naprawdę sytuacja jest zagmatwana, ale Stany Zjednoczone wydają się dzisiaj skupiać właśnie na tym, to znaczy, żeby pogodzić Turcję i S N A z S D F-em, to znaczy doszło po e, tak zwanym zdobyciu Manbidżu, to jest trochę bardziej skomplikowane, doszło do sytuacji, w której S N A, czyli te dawne, ta, jakby można powiedzieć, dawne F S A, przynajmniej w dużej części, czyli ten rząd opozycji syryjskiej, który znajduje się w swego rodzaju, na swego rodzaju uchodźstwie w Turcji, a którego wojska właśnie atakują Kurdów, no to oni zdobywali Manbidż. Oni teoretycznie ten Manbidż zdobyli, ale pamiętajmy, czym jest S D F. S D F to połączenie koalicyjne dawnego E P G i właśnie różnych klanów e, arabskich z Syrii. I część tych klanów, które były w Manbidżu, zdecydowały się przejść na stronę S N A i otworzyć po prostu wrota do Manbidżu. No i S D F rozpoczął się, rozpoczął wycofywanie i mm, mają obecnie zawieszenie broni z S N A wynegocjowane przez Stany Zjednoczone właśnie w tej sprawie. Stany Zjednoczone dość racjonalnie nie chciały bronić ani Tal Rifat, ani Manbidżu, spodziewając się trochę tej sytuacji. Przypomnijmy, to Rosjanie obiecywali obronę Tal Rifat. Dlaczego się Stany Zjednoczone mogły spodziewać tej sytuacji? Ano dlatego, proszę Państwa, że duża część Kurdów, która mieszkała w Tal Rifat czy Manbidżu, to uchodźcy z innych regionów Syrii, którzy mm, znajdowali się tam, ponieważ swego czasu państwo islamskie S N A, to nie jest to samo, tylko wymieniam, żeby było jasne, że państwo islamskie, a także S N A szły po, przez kolejne terytoria, więc oni zmierzali w inne. No i tam byli oczywiście na mocy porozumień między klanami arabskimi a E P G w ramach koalicji S D F, ale większością demograficzną według no, chyba każdego opracowania, każdego artykułu, który czytałem, nadal są tam Arabowie, więc to nie są czysto kurdyjskie tereny w takim rozumieniu. To też było jednym z warunków Erdogana, żeby w ogóle rozmawiać z S D F-em i tego żądał od Amerykanów, aby Manbidż również stał się stał się częścią terytoriów kontrolowanych przez S N A. To jest skomplikowane, ale jest ważne, żeby to zrozumieć, że tutaj nie ma czegoś takiego, że ktoś zupełnie bezprawnie, bez jakichś podstaw gdzieś przybywa i spotyka te S N A tylko wrogość. No jak widzimy po Manbidżu, to nie tylko wrogość była. Więc Amerykanie na razie skupiają się na tym, żeby zakończyć spór między S D F-em a S N A i myślę, że to dopiero da Amerykanom później pewne wyjście do rozmów z H T S-em, bo będzie miał dwa duże ugrupowania, które nie są bezpośrednio podległe H T S-owi Giulaniemu, które mogą mieć swoje znaczenie w polityce i Amerykanie poprzez nich mogą chcieć wpływać na politykę syryjską, a pamiętajmy o jednej rzeczy. W kontekście tego, tej pierwszej części newsa, czyli rozmów H T S-ów z Rosją, to nikomu bardziej nie zależy na tym, żeby Rosjanie nie mieli swoich baz w Syrii niż Turcji. Turcja, proszę Państwa, jak już powiedziałem około tygodnia temu, Turcja, proszę Państwa, jest państwem, które najwięcej zyskuje poza Syrią na porażce Rosjan i potencjalnym wycofaniu się Rosjan z baz, z baz w Syrii. I tutaj musimy wspomnieć o drugim zwycięzcy, ale tym, który jest zwycięzcą wewnątrz Syrii. Według mnie największym zwycięzcą wewnątrz Syrii jest Jerozolima, ponieważ ci, którzy wspierali Hez w Libanie, ci, którzy wspierali różnego typu protesty w Jordanii, no i oczywiście samo miejsce dla obecności I R G C, czyli tej Gwardii Republikańskiej, Gwardii Rewolucyjnej z Iranu, no to Assad był tym, kto to wszystko wspierał i on upadł. I teraz dodatkowo wolno zniszczyć całą broń, która znajduje się na terytorium Syrii, z uwagi właśnie na kwestie związane z H T S-em. No i o to też mi wcześniej oczywiście chodziło, wielokrotnie mówiłem, jeśli H T S obejmie, obejmie władzę, to będzie wolno uderzać na terytorium Syrii bez konsekwencji polityczno-dyplomatycznych, poza tam drobnymi jakimiś sprzeciwami, ale to tak naprawdę ginie w ramach, w ramach całych wszystkich rozmów, które się odbywają a propos tego, co się dzieje, a propos tego, co się dzieje w Syrii. No i są to głównie protesty oczywiście ze strony na przykład Iranu, poniekąd też wspierane z uwagi na a, wiadome chęci zysków politycznych na przykład Arabii Saudyjskiej. Do czego dojdzie dalej? To jest kwestia do rozważenia, ale myślę, że wszyscy się cieszą, że I D F zbombardował tak wiele, podobno czterysta osiemdziesiąt nalotów łącznie miało miejsce. I D F zbombardował przecież między innymi laboratoria, a także składowiska broni chemicznej. Kolejne źródła to potwierdzają. No to chyba raczej wszyscy na świecie odetchnęli z ulgą, że H T S, a także ich bardziej radykalni koledzy nie dostaną możliwości przetransportowania i zdobycia takiej broni, tym bardziej, że ich wiedza na ten temat raczej była ograniczona w porównaniu do wiedzy I D F-u czy CENTCOMu. No i to jest oczywiście wielka ulga dla świata w mojej ocenie.
Póki co wszystko rozgrywa się pozytywnie. Póki co wszystko, proszę Państwa, rozgrywa się pozytywnie. To, że Tal Rifat i Manbij wypadną spod S D F-u, było dość spodziewane. No szczególnie jeżeli po prostu część S D F-u uznała, że woli być z S N A. No to tutaj nie można bezpośrednio stwierdzić, że stało się coś strasznego, to raczej było coś spodziewanego. Zresztą cały zachodni brzeg Eufratu też przeszedł pod bezpośrednie dowództwo H T S-u tym razem. Na ile to oni będą wierni H T S-owi czy S N A, to zobaczymy w przyszłości. Spodziewam się raczej bardzo dużej autonomii ze strony tych klanów, ale to jest kwestia przyszłości, także tego, jak to wszystko rozegrają, jak to wszystko rozegrają Amerykanie. No i idźmy, idźmy w tym dalej, bo tutaj trzeba też zaznaczyć jedną rzecz. Gdyby na przykład ta obecność H T S-u czy S N A była bardzo duża i weszła na przykład już na terytorium po wschodniej stronie Eufratu, no to wtedy te milicje irackie mogłyby zacząć się obawiać tego, że H T S zbliża się do ich granic, a przecież oni są głównymi wrogami. No więc tutaj, tutaj oczywiście też, też ten, ta obecność S D F-u jest wygodna dla wielu stron. No i trzecia część tego newsa, czy serii newsów z Syrii, mianowicie pewien bonus, czyli to, co przeczytałem i zobaczyłem dzisiaj, ale to nie jest do końca pewne, ponieważ nie znam dokładnego originu tego wideo. Otóż mają Państwo podlinkowane, mają Państwo podlinkowane w opisie, jest wideo, na którym według tego tłumaczenia, które zostało dopisane do pewnej przemowy, przywódca druzyjski niedaleko wzgórz Golan stwierdził, że lepiej, żeby druzowie weszli pod kuratelę Jerozolimy niż Damaszku, że bardziej obawiają się tego, co może robić H T S, niż tego, co może robić I D F. I tym samym, proszę Państwa, to idzie um, trochę w ramach tego, co przewidywałem dotyczącego pewnej koalicji, czyli potencjalnej koalicji Kurdów, Al-Tanf i Druzów od południa aż do wschodu, aż do wschodu Syrii. I to jest właśnie ten najlepszy możliwy scenariusz, to znaczy taki, gdzie rzeczywiście doszłoby do szerszej koalicji tego typu lub też szerszej koalicji wewnątrz polityki syryjskiej z naciskami na Damaszek, gdzie istniałyby jakieś siły, nazwijmy to rozjemcze, możemy to nazwać siłami pokojowymi, mianowicie takie, które będą pilnować, aby fanatycy nie mogli zbyt dużo działać przeciwko mniejszościom na terenie Syrii. Oczywiście, czym bardziej wszelcy fanatycy będą to robić, tym ta obecność innych wojsk spoza, spoza Syrii będzie większa. Dlatego też uważam, że największym zwycięzcą upadku Asada jest Jerozolima, która otwiera sobie w tym momencie rozmowy Otwiera sobie pole do rozmów z Druzami i z Kurdami, którzy są według mnie naturalnymi sojusznikami, naturalnymi sojusznikami na polu bitwy dla I D F-u. To byłoby niezwykle korzystne także dla Zachodu, ponieważ Stany Zjednoczone mogłyby być tylko takim dalekim parasolem nad tym wszystkim, a swoje siły powoli przemieszczać w kierunku, w kierunku Tajwanu i Filipin, ale też to uwalnia ich po części do tego, żeby działać i rozwiązać problem, rozwiązać problem jemeński. I to się według mnie coraz bardziej zbliża, dlatego, chyba dlatego, bo ja nie widzę w tym innego sensu, Houthi atakują tereny Jerozolimy po to, żeby nadal pokazywać, że, żeby inni Arabowie się wokół nich skupiali. Ale to im dużo nie da, bo jeżeli I D F przeprowadzi na nich takie naloty, jakie przeprowadził na Syrię, a następnie zostanie to wzmocnione koalicją brytyjsko-amerykańską, no to bardzo szybko może się okazać, że rząd Jemenu, ten uznawany, a także Rada Południowa, która teoretycznie wspiera rząd Jemenu, mogą po prostu pomaszerować na północ, ponieważ takie będą straty Ansar Allah. Mam nadzieję, że to się zbliża i że ten kryzys na Morzu Czerwonym się, się zakończy. Tym samym mamy idealne podejście do tego, żeby trochę więcej o tym Morzu Czerwonym teraz wspomnieć. I teraz, proszę Państwa, zauważamy, jak ten cień Ankary pada na, pada na Afrykę z uwagi na osłabienie się Rosji i potencjalny brak baz w Syrii. Już jest do tego pewne ustosunkowanie się ogólne, ale zauważmy jedną rzecz, to znaczy teoretycznie Rosjanie oczywiście mogą znajdować bezpieczne porty w Libii, w jej wschodniej części u Haftara i u L N A, czyli u Libyan National Army, ale to, co jest tutaj dość znaczące, Haftar nie jest ogólnie rozpoznawanym przywódcą Libii, to jest jakby ktoś, kto jest uznawany za część politycznego spektrum i oczywiście opozycja wobec G N A, czyli Government National Army, rządzącego z Trypolisu i mającego wsparcie Turcji. Jak już wspominałem kilkukrotnie w tych programach, Haftar ostatnio rozpoczął daleko idące rozmowy z Turcją i były to rozmowy dotyczące kwestii militarnych, ale też kwestii, kwestii handlowych. I ten news, proszę Państwa, który mam dla Państwa, to jest akurat właśnie działalność Turcji w innym miejscu, które ma z tym jednak bardzo duży związek. Mianowicie przy, przedstawiciele Etiopii i Somalii dogadali się pod kuratelą turecką, że Etiopia będzie miała dostęp do Morza Czerwonego, Somalia się na to zgadza i pozwala wojskom etiopskim tam pozostać. Jednocześnie to oznacza, że Etiopia uznaje, że Etiopia uznaje integralność Somalii, czyli tak naprawdę podważa swoją wcześniejszą umowę z Somalilandem, który jest jednym z kilku regionów Somalii, który uznaje się sam siebie za niepodległy. No i tu oczywiście dochodzi do problemów związanych z tym, jak to działa w polityce międzynarodowej.
i kto może z kim podpisywać jakie umowy. No i ta umowa, którą Etiopia miała z Somalilandem, to jest trochę taka, jest trochę była na takiej zasadzie jak dość nieoficjalna umowa Rosjan z Haftarem. No i Etiopia obecnie rozmawia bezpośrednio z Somalią, ale pod kuratelą turecką. Więc jeśli Haftar przeszedłby też na stronę, na stronę turecką, to Rosja nie będzie mogła w przyszłości korzystać z Libii. No i to wszystko sprowadza nas, proszę Państwa, do punktu, w którym Rosja musi mieć, musi mieć te bazy w Syrii, a widać, że skoro umowa między Somalią a Etiopią została podpisana jedenastego, jedenastego grudnia, jeśli się nie mylę, no to w tym momencie jesteśmy w sytuacji, w której Somalia uznała, że Turcja ma tak wielką przewagę ogólnie na kontynencie afrykańskim, że staje się głównymi rozgrywającymi, czyli warto, warto z nimi dobrze żyć, czyli teraz też musiała to uznać Etiopia. No i to jest ta sytuacja, że Etiopia, Haftar, Somalia dogadują się z tymi siłami i poprzez te siły, nad którymi kontrolę lub duże wpływy ma Turcja. I dlatego uważałem, że Turcja jest największym zwycięzcą rozgrywki syryjskiej poza Syrią i według mnie to, że Etiopia dogadała się z Somalią, jest oznaką właśnie tej tureckiej siły i to dowodzi, że miałem rację, kiedy to, kiedy to twierdziłem. Podobnie jak to, że Jerozolima uzyskuje kontakty z Druzami, jest ich zwycięstwem na terenie Syrii bardzo bezpośrednim. To są według mnie efekty upadku Asada, nawet jeżeli nie wprost, ponieważ Etiopia z Somalią rozmawiały od roku, to fakt, że dogadali się akurat teraz, akurat w tym momencie, jest tego jest tego dowodem. Jednocześnie to, że Rosja będzie wycofywać się, czy raczej, że jej wpływy zostały ograniczone, jeśli chodzi o Afrykę i Bliski Wschód, nie musi oznaczać zwycięstwa Zachodu. Co widzimy po newsie, newsie numer trzy, mianowicie Francja wycofuje swoje siły z Czadu, ponieważ Czad zerwał um, umowę obronną z Francją z końcem listopada. Nie jestem pewien, czy dzisiaj też by to zrobili po upadku Asada, bo być może liczyli też na wsparcie Rosji, ponieważ Czad w ten sposób wchodzi w pewnego rodzaju, w pewnego rodzaju punkty, które były wypełniane na Sahelu, które były wypełniane przez Burkina Faso, Mali, a także jedno państwo, które ma nazwę um, obraźliwą w języku angielskim. To jest sprawa skomplikowana, ale ja się nie chcę tutaj, nie chcę tutaj podpadać przez tak niedorzeczną rzecz, um, jeśli można to tak ująć, a zaraz do tego, tego państwa też przejdziemy. Mianowicie to może oznaczać, że Czad chciał zbliżyć się do wpływów rosyjskich i być może także do, ty, do tych działania tych hunt, które tam, które w tym momencie walczą z różnymi, z różnymi organizacjami islamskimi, w tym momencie także pewnego rodzaju gałęziami czy odgałęzieniami Al-Kaidy jako Dżinim i i państwa, i państwa islamskiego. No więc to wycofanie się Francji według mnie w tym momencie tworzy miejsce dla Zjednoczonych Emiratów Arabskich i dla Turcji, ale nie dla Rosji właśnie z uwagi na powyższe. No i tutaj, tutaj moglibyśmy, proszę Państwa, też wspomnieć o tym, że niedawno, i to jest news numer cztery, ja go sobie jednak tutaj odwrócę, ponieważ to miał być news numer pięć, ale ja wolę przechodzić jednak e, zgodnie z tym, jak, e, jak Państwu tłumaczę, e, tłumaczę pewne rzeczy, bo też chciałem zaznaczyć, że ja mam tutaj z boku tylko wypisane ogólne punkty, a nie, a nie jakąś treść, scenariusz, to nie jest czytane, zdecydowanie to nie jest czytane. No i proszę Państwa, ta kwestia, ta kwestia, którą teraz wspomniałem, ma swoje już kolejne odzwierciedlenie, jeśli chodzi o Sahel. Mianowicie Mali, rząd Mali, junta malijska zaatakowała niedawno front tuareski. Jeśli ktoś na szybko chciałby pewnego porównania, jak można było patrzeć na Tuaregów, no to są miejscowi Druzowie, miejscowi Kurdowie, którzy nie mają swojego państwa, ale znacznie bardziej Kurdowie, bo oni walczą o to, żeby to państwo, żeby to państwo mieć. I rząd malijski zdaje sobie sprawę, że przez to Tuaregowie bardzo szybko mogliby uzyskać wsparcie od strony Zachodu, a te wszystkie organizacje islamskie tego nie otrzymają, więc kiedy już junta poradzi sobie w swoim rozumieniu z tą opozycją, która mogłaby być uznawana w przyszłości za demokratyczną, no to Zachód nie będzie mógł transportować broni, aby komuś pomagać w wojnie z nimi. No i na tym właśnie polega cały ten zabieg, który tam ma miejsce, ale to, co ważne w tym kontekście, który mówiłem przed chwilą, to to, że tego uderzenia na Tuaregów dokonano tureckimi dronami, co oznacza też, że zwiększa się powoli wpływ Turcji w Mali, bo jest to wpływ skuteczny, a rosyjski jest skuteczny jakby coraz mniej i jest zapowiedź, że będzie jeszcze mniej skuteczny. No więc w tej sytuacji widzimy kolejny punkt, gdzie Turcja może wejść, gdzie Turcja może wejść po prostu dronami, które będą na, w takich walkach pustynnych znacznie bardziej skuteczne niż właśnie używanie bezpośrednio e, wojsk na tych terenach, bo też łatwo jest te wojska uderzyć z różnego typu zasadzek, ponieważ to miejscowi wiedzą, jak zachowywać się i jak działać, jak działać na tych obszarach, a niekoniecznie junta, której wojska są jednak dość znacząco oddalone od tego, od tych miejsc. Więc uważam, że to jest kolejny punkt, który wzmacnia Turcję i pokazuje nam, że ich wpływy rosną. Następnie, proszę Państwa, ostatni news na, news na dziś to porażka wojsk pewnego państwa, które ma, które zaczyna się na N i mogą Państwo się domyślić, jak, jak reszta tej nazwy brzmi. Otóż stracili oni prawdopodobnie około setki żołnierzy w starciach z właśnie różnymi islamskimi bojówkami. Tutaj to, co ważne, to było, odbyło się to niedaleko Burkina Faso, co też według mnie pokazuje dość jasno, że Wszelkie, wszelkie wsparcia ze strony Wagnerowców, czy to na terenie Mali, czy to na terenie Burkina Faso, są po prostu coraz, są po prostu coraz słabsze, coraz mniej to daje. I ja bym chciał jeszcze tutaj przy tym newsie zwrócić Państwu uwagę na mapę, która, która jest za mną. I na tej mapie widzą Państwo, że jest trochę inaczej niż widzą Państwo to zazwyczaj. Mianowicie to nie jest mapa Mercatora, tylko Petersa i uważam ją za znacznie lepszą, jeśli chodzi o ogólnie spojrzenie na świat przez zwykłe osoby, to znaczy przez nas. Nie jesteśmy pilotami, nie jesteśmy, proszę Państwa, kapitanami statków, którzy, którzy wolą mieć pewnie inne odzwierciedlenia map światowych. Afryka, proszę Państwa, jest na tej mapie Mercatora, którą Państwo znają zapewne z podręczników geografii, po prostu nie odzwierciedlająca to, co jest dzisiaj najważniejsze, mianowicie wielkości terytoriów, które, o których rozmawiamy. Proszę zauważyć, jak mała Grenlandia jest na tej mapie, a jak wielka jest Afryka, a jak wielka jest Grenlandia na mapie, na mapie Mercatora, praktycznie tak duża jak Afryka. To ta mapa pokazuje, proszę Państwa, proporcje, proporcje kontynentów i to jest według mnie znacznie, ale to znacznie ważniejsze. To było pięć newsów na dziś wraz z Fleszem, a także, a także tym rozbiciem newsa syryjskiego. Zachęcam do wspierania tego kanału na Buy Coffee, komentarzami, lajkami, udostępnieniami. To dzięki Państwu oczywiście ten kanał działa. Do widzenia i zapraszam na inne materiały.